Hej, cześć, siema, witajcie na moim kanale, z tej strony Pablo i zapraszam do kolejnego odcinka e, z serii e, Bus Driver. W dniu dzisiejszym przejedziemy kolejne dwie trasy e, na pierwszym poziomie e, rozwoju i porozmawiamy sobie o pewnej cudownej według mnie e, rzeczy, jaką wczoraj miałem okazję obserwować, mm, czyli o finale e, WOŚP-u, który mm, po raz dwudziesty dziewiąty odbył się mm, trzydziestego pierwszego e, stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. O finale w trasie, a teraz zasiadamy za kółko. Moi drodzy, yy, siadając do tego odcinka, zrobiłem ważną rzecz. Sprawdziłem yy, na dzień dzisiejszy, jaka jest deklarowana kwota yy, zbierana przez yy, Fundację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Yy, I powiem Wam, jestem pod ogromnym pozytywnym wrażeniem, ponieważ yy, wynik yy, tegorocznej zbiórki deklarowany to yy, sto dwadzieścia siedem milionów czterysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy sześćset dwadzieścia sześć złotych. Jesteśmy, tak, mówię jesteśmy, bo my Polacy jesteśmy niesamowici pod tym względem. Naprawdę potrafimy się zmobilizować. To kolejny finał, w którym pada mm, ogromna kwota pieniędzy yy, zebrana dla yy, dzieciaków. I powiem wam, że Jestem dumny. Jestem dumny z tego wyniku, ponieważ pokazuje on, jak bardzo my potrafimy się e, zmobilizować, by wspomóc naprawdę potrzebujące osoby. Ech. Za te pieniądze fundacja z pewnością kupi ogrom sprzętu. Należy jednak pamiętać, że finał trwa nadal, bo y, z tego co przeczytałem dzisiaj na e, stronie e, orkiestry, e, sprawdzając przed nagraniem materiału e, ostateczną zadeklarowaną kwotę, e, jaką udało się uzyskać, to wyczytałem, że jeszcze trwają e, aukcje na przykład w, na serwisach e, aukcyjnych e, do e, czternastego lutego, także jeszcze, jeszcze ta kwota e, ulegnie, e, mam nadzieję, zmianie, a dzięki czemu e, uda się kupić e, e, jeszcze więcej sprzętu. Musicie wiedzieć, że, że e, za dzieciaka sam też e, wielokrotnie uczestniczyłem e, w zbiórkach e, jako wolontariusz i gdy tylko mam okazję, co roku, e, czy to poprzez e, wpłaty do puszek wolontariuszy, czy to poprzez wpłaty bezpośrednio na konto fundacji, również wspieram te działania, ponieważ rozglądając, ponieważ rozglądając się wokół i bywając w wielu szpitalach, na każdym kroku można zobaczyć, jak dużo przez dwadzieścia dziewięć lat swojej działalności fundacja, yy, fundacja zrobiła yy, dla Dla nas. Dla nas ludzi tak naprawdę. Dla pacjentów, dla osób potrzebujących. Pamiętajcie, że serduszka WOŚP-u widnieją e, zarówno e, na karetkach, czyli na sprzęcie medycznym, który służy do transportu e, pacjentów, jak i na przykład na łóżkach, inkubatorach, e, pompach insulinowych. E, WOŚP za te pieniądze również częściowo mm, prowadzi y, szkolenia w programie Uczymy Ratować. Naprawdę wielki szacun za to, co potrafimy zrobić. Jak Pols- Polacy, zresztą nie tylko Polacy, bo dołącza się do nas również świat w tym dniu, dorzucają się do karnawału w środku zimy. Dla Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, dla, dla wszystkich wolontariuszy, darczyńców, posiadaczy złotych serduszek, posiadaczy złotych kart, którzy wspierają działania w ten sposób. Wielkie, serdeczne dzięki. Kiedy trzeba, potrafimy się e, połączyć w myśl dobrej inicjatywy. Mam nadzieję, tak jak i e, pewnie wielu z Was, że dzięki temu nasze życie e, stanie się lepsze. Zapytacie pewnie, dlaczego lepsze. Ponieważ uważam, że tak naprawdę my sami mamy ogromny wpływ na to, co robimy i gdzie. Pamiętajcie, zmieniać świat należy zacząć od własnego podwórka.
Dlatego twierdzę, że każdy z nas ma wpływ, a bierność i obojętność powodują, że robimy coś albo wbrew sobie, bo tak wypada, albo robimy coś zgodnie z własnym sumieniem, bo tak zostaliśmy na przykład ukształtowani, wychowani. Nie wyobrażam sobie nie wesprzeć takiej inicjatywy, jaką jest finał yy, WOŚP-u, ponieważ przez dwadzieścia dziewięć lat działalności fundacji zrobiła ona tyle, że ciężko będzie komukolwiek powtórzyć jej wyczyn. Szkolenia e, z pierwszej pomocy, mm, chociażby, e, czy e, szkolenia z mm, pokojowego patrolu, który funkcjonuje przy Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, pokazują, jak ważne dla fundacji, jak i dla uczestniczących w nich, w tych szkoleniach osób jest to, że nasza mała ojczyzna, miejsce, w którym mieszkamy, a jednocześnie nasz kraj staje się lepszy. Nie ma nic, nie ma nic gorszego od bierności. Dlatego wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób wspierają działania Fundacji WOŚP-u, Jurka Owsiaka, serdecznie mówię dzięki i ze swojej strony yy, na pewno będę yy, z nimi do końca świata i o jeden dzień dłużej, ponieważ jest to inicjatywa, którą naprawdę warto wspierać. Co roku pada rekord. On nie pada, on nie pada yy, bez przyczyny. Ludzie widzą, yy, co i ile dobrego udało się zrobić.
To, co dla innych może wydawać się niemożliwe, okazuje się, że dla nas ten, w ten jeden dzień nie ma rzeczy niemożliwych. Dlatego mam nadzieję, że taka postawa, którą y, prezentujemy, y, tak naprawdę y, za każdym razem y, co roku przetrwa i będzie powielana cały czas. A z orkiestrą gramy standardowo do końca świata i o jeden dzień dłużej. A na dzisiaj mówię Wam do zobaczenia. Zapraszam do kolejnego odcinka. W komentarzach proszę Was o wyrażenie swojej opinii na temat działań WOŚP-u. Pokażcie, czy pokażcie, czy wspieracie WOŚP, czy jednak wolicie, powiedzmy, wesprzeć inne działania. Każdy ma prawo wyboru, więc yy, zapraszam do dyskusji. Proszę jedynie, by dyskusja była merytoryczna, a na dzisiaj yy, mówię Wam do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, cześć. A w przyszłym roku podczas trzydziestego finału yy, może pojawi się coś u mnie na kanale. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Trzymajcie się. Hej, cześć. Mówił Pablo.